Chcę Ci pomóc przemierzyć ten dzień. Istnieje wiele możliwych ścieżek, którymi możesz pójść, zanim wieczorem położysz się spać. Zwracaj baczną uwagę na liczne rozwidlenia i nie zapominaj o mojej obecności. Przemierzysz ten dzień w taki albo inny sposób. Możesz jęczeć i narzekać, powłóczyć nogami i potykać się co kilka kroków. Dobrniesz w ten sposób do wieczora, ale jest lepszy sposób. Możesz iść ze mną ścieżką pokoju, wspierając się na mnie, gdy tylko potrzebujesz. Wciąż będziesz napotykał trudności, ale stawisz im pewnie czoła, polegając na mojej sile. Podziękuj mi za każdy problem, z którym musisz się mierzyć i patrz, jak przemieniam próby w błogosławieństwa.